Halo widzowie, z tej strony Filip i dzisiaj sobie nagrywamy Robloxa z moimi kuzynkami.
Cześć.
Cześć.
Zagramy sobie w grę o imieniu Plecak. Wiem, dziwna nazwa, bo to jest angielska gra. I po prostu jak ktoś ma ustawiony polski język, to sobie to się robi po polsku. Dobra, więc dołączam do moich kuzynek. Polecam wam subskrybować, bo jak wbijecie 100 subskrypcji, to robię mój specjal. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Już mnie włącza do gierki. Który by tu wybrać kolor? Dobra, wybieram zielony. Rozpocznij. Dobra, szukam ich. Odpalam mapę. Chcecie coś dodać? Kuzynki?
Nie. Nie wiem.
<laughs> Jak to nie wiesz?
Marta, mogę zobaczyć twój domek?
Zaraz.
Ale ty już patrzałaś.
Patrzcie, otwieram mapę i tu są moje kuzynki, a tu jestem ja.
O, fajne.
Muszę do nich szybko dojść i jak dojdę, to wybuduję jakiś domek. Dobra, wybieram. To jest pierwsza gra, w którą gram z moją drugą kuzynką, bo tak to gram z moją ino jedną. A teraz gram z drugą też. Więc to taki pierwszy odcinek z tych odcinków.
Ła! Czemu ja w ogóle spadłam?
Zuza, nie skacz po mnie.
Co wy tam robicie, kuzynki?
Zuza po mnie skacze.
Co to jest?
Ja.
<laughs> I to ja. Zapomniałem, że nazywasz się Zuza. Sorry, moja odklejka. Ja już mam dzisiaj, widzowie, dość po tej Wigilii, bo ja występowałem, jeszcze się stresu najadłem.
Ujeżdżam misia Gogo.
Co?
Au. Ała. O.
Aha, widzowie, w ogóle jakbyście chcieli sobie zagrać w tą grę, to uważajcie, bo tu na każdym miejscu, w które pójdziecie, jest misiek Gogo.
<laughs> Misiek Gogo.
Misiu Puchatek.
Ej, to jest mój byk teraz, bo to będzie moje nowe auto. Ej,
Ej, nowe auto. Na wędkę.
ej, moja kolej.
Taki mały miś, taki wielki świat. Mama mu mówiła, żeby grał.
O, super. O, dzień, nareszcie.
Wreszcie dzień.
Hurra!
Żupi!
Wyruszam dalej.
O, misia Gogo jeszcze.
Widzowie, możecie napisać w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona potrawa wigilijna. Bo już za niedługo ten Wigilia, a ja raczej już nie będę nagrywać do czasu do Wigilii. Jedynie chyba po Wigilii.
A nagle ci wyłączają komentarze.
Nie, nie wyłączają się komentarze. Zawsze sprawdzę.
Nie dlatego, że kiedy jest filmik z głosem dziecięcym, to wyłączają komentarze.
Zawsze? Serio?
No.
Czy oni mnie uważają za dziecko?
No ale może chyba je włączyć z powrotem, jak mam rację.
To potem to sprawdzę. Dobra, gdzie wy jesteście? Otwieram tą mapę. Jezu, moje palce są za duże. Tak daleko mam iść. Mi się nie chce.
A to weź pojedź autobusem.
Nie, nie mogę właśnie.
Czemu?
Bo mam coś zepsutego.
Wiener dog, wiener dog, how did you get long?
Zuza, przestań.
Wiener dog, wiener dog.
Zuza, o co ci chodzi?
No bo ona u mnie ostatnio oglądała takie coś, włączyła się.
Aha.
I teraz jej odbiło potem.
O, zaraz wrócę.
Widzowie, nie pytajcie, czemu my dziś jesteśmy tak odklejeni, ale naprawdę.
Wszyscy mieliśmy Wigilię.
No, więc widać. Za dużo kolęd pani nam puściła.
U nas puściła chyba z 200.
No, u nas też.
Tysięcy.
Jak coś, to ja mówię dlatego, że u nas, bo moje dwie kuzynki chodzą razem do klasy, a ja nie chodzę z nimi. Ja chodzę w ogóle do innej szkoły. Jakby było pytanie o to. Dobra. Ty, bo ja chyba przez ten cały odcinek będę do was szedł.
Wróciłam.
<laughs>
Na następny odcinek zrobię tak, że stanę, że sobie dopiero włączę nagrywanie, gdy będę już przy was.
Ej, no to dobra, ja nie mam nic do powiedzenia.
Taki mały ja, taki super świat. To tu się odwala. Nie pytaj, Marta, czemu cię zaprosiłem. Nie pytaj, nie pytaj.
Ja wiem, żebyś dostał pieniądze.
A wiesz, że dostałem?
No ja wiem. No nie, jeszcze się tornado stworzyło, no super.
Dobra. To, ej, to jak ja wyślę 10 moich znajomych, to dostanę 1000 pianek. Logika. Ty, to ja już mam 2000, już 20 wysłałem.
Ej, no fakt.
Ja też
Zaraz sprawdzę, czy naprawdę dostałem. Nie wiem, powinienem dostać, bo za Martę dostałem.
Darmowe pianki. Dobra, wyślę do moich wszystkich znajomych. Widzę, nie pytajcie, czemu to jest takie nudne te wysyłanie, ale za to jak się dostaje pianki, to to się tak opłaca. Teraz sprawdzimy. O nie, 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 żadnej osoby nie mogę ten ominąć. Dobra, chyba wszystkich. Sprawdzam. Nie, dostałem, ale skam. Chyba że dostanę, jak dostanę te 50 pianek.
Filip,
Co?
spotkałeś już niedźwiedzia Puchatka?
Nie, nie spotkałem.
Filip, jak będziesz sprintował, to już będziesz na miejscu.
No, postaram się. Tylko Zuzol, ja gram na telefonie, pamiętasz?
Myślałam, że grasz na komputerze.
Nie, jak nagrywam, muszę grać na telefonie, bo mi się inaczej nie da u mnie, bo ja mam specjalne ustawienia włączone, a nie mogę ich zmienić. Więc dlatego musiałam na chwilę wyjść z gry wcześniej. Widzowie, jak coś, to nie dostaje się takich dobrych itemów na start, które ja zaraz wam pokażę, tylko że ja po prostu z kuzynkami trochę już to grałem, nie? Prawda, kuzynki?
No. Marta, ja ty wyłączyłaś mikrofon znowu.
Nie, ja jestem.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Się nie odzywałam, bo nie miałam co powiedzieć.
Nie, moi
Aha! Idź stąd, mały miśku, co nie ma rodziny.
widzowie, a moja kuzynka Marta się cieszyła, że będzie sławna.
Wcale tak nie mówiłam.
<laughs>
Przestań okłamywać widzów.
Wcale, wcale, widzowie, wcale nic takiego nie było. <laughs> Uwaga, motor jedzie. <laughs> Pomoc.
Do Filipa jedzie.
Nie, dzięki, nie potrzebuję, mam BMW, to mi wystarczy.
Skręć teraz.
A faktycznie, zapomniałem.
Skręć w lewo.
Kręć w prawo, skręć w lewo.
Uwaga, uwaga, uwaga!
Skręć w prawo, lewo.
Jedziesz pod prąd.
Miś.
Tak.
Sprawdź kierunek jazdy.
O, spin na...
Uwaga, misiu Gogo cię... Uwaga, misiu Gogo ma zeza.
Sprawdź, sprawdź. Ej, Filip, czemu się ty steleportowałeś?
No, nie steleportowałem się. No patrzyłem sobie tam, gdzie można zdobywać pianki.
Może.
Aha. Tylko, że Filip, tylko że ty teraz jesteś dalej od nas.
Nie. No wiem, ale mnie potem wróci przecież. Widziałeś?
No nie właśnie.
Tak, wróci.
Tak.
Ej, no fakt.
Czemu tu są dwa tornada? Ja się pytam. Ja to mam farta w życiu.
No podwójne nieszczęście.
Wy widzicie też dwa tornada?
Dobra, ja idę grać.
Ja widzę te dwa tornada.
Też to widzicie?
Nie.
Marta, zobacz za tobą.
Co?
Nie, tutaj patrz, tam gdzie ja.
Ja to do wody nie mogę wyjść. Ja to mam farta w życiu.
Ej, misiu Gogo wyłazi? A nie, dobra.
O, misiu. Misiu,
I czemu mi nie wraca?
dlatego ty nie masz namiotu i powinno cię wrzucić do namiotu, a nie masz namiotu.
No kurczę. To co ja mam zrobić? Teleportnie mnie ktoś do was?
Jak?
Aha, faktycznie mam namiotu.
Albo tak mogę jakoś ci teleportować.
To teleportnij.
Tylko muszę ustawić teleportacz.
Tylko że ja nie...
Okej, zaakceptuj, Filip.
Nie mogłaś tego od razu zrobić?
Może.
<laughs> Bardzo śmieszne. Widzowie, na start dostajecie, już wam pokazuję. Dostajecie taki zielony namiot. Dostajecie to pierwsze, nie wiem co to jest. Potem dostajecie ognisko, dwa fotele, ten różowy, zielony, ten stolik, tą tabliczkę i to różowe.
Zuza, uciekaj! Bo ci włosy porwie. Zuza, bo ci włosy porwie.
Jakie włosy? A.
No tornado mi...
Gdzie to jest?
Widzowie, jak coś, to moje kuzynki mówią o tym, o tornadzie. No mówię. No mówię, Zuza mnie tepła. Zuzka, Zuzka. Właśnie.
Wiedź mnie, Zuzę.
O! Marta, to był lepszy pomysł, szczerze przyznam. Dobra.
Ej, skąd ty to masz?
Ej, mogę ktoś z was przenocować? Help me? To Filip. Teraz Nie kłóćcie się.
Filip wybierze. Niech Filip wybierze.
Sprawdzę, kto ma większy dom po prostu.
Ale my mamy taki sam.
Ale kto ma więcej miejsca wolnego w domu.
Ja.
No to zaraz sprawdzę. A, palę się. O, faktycznie Zuza ma. Sorki, Marta przenocuje u Zuzy, ok?
Nie, ale to był... Ja uciekam.
Odbiór. Ja muszę wziąć. Już sobie łóżko postawię. Halo, nie zamykaj mi drzwi przed nosem. Ups, pomyłka. Pomyłka, widzowie. Postawię sobie też to z piankami. Ej, a posunęłabyś te z piankami sobie tam obok kanapy, Zuza? Tutaj?
Bo ja mam takie fajne miejsce tu.
No, ja chciałam sobie właśnie tu na razie łóżko postawić.
No dobra, ale usuń je potem.
Okej, potem usunę. Ale gigant.
Idę palić pianki, haha.
Co? Ja idę się przespać.
Okej, już jest rano chyba. Albo robi się noc.
O! O, fajnie, pospałem 3 sekundy, zarobiście. Dobra, w tym czasie będę mieć na razie u ciebie. Co jest, ale mi...
Filip, a czemu sobie... Filip.
No właśnie chcę robić teraz, mówię.
No ale... Przestań.
Na razie...
Ej, Marta, chodź zmienić moją kuchnię, to na pewno nie ugotujemy tam Filipa i nie damy ci jako jedzenie.
Spoko, no.
Zuza, bo zaraz będziesz kwiczeć jak ten królik w ogrodzie.
Okej, Filip, chodź tu.
Ucieczka! Run, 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 run.
Dobra, bierzemy go, Zuza, dawaj. Szybko do ognia.
Powaliło was coś? O, zaraz was zjem jako wilk. Zjem was jako wilk, bo jest krwawa noc. Chodź tu.
Ja uciekam do siebie.
<laughs> Misiu Gogo! Przyszedł Misiu Gogo was zjeść za karmę. A! Czemu mnie, Misiu?
To zamiast Marta ci zje, to misiu Gogo cię zje.
Nie, nie zjem mnie, bo uciekłem. Sigma, Sigma boy.
Przestań, nienawidzę tego.
Czego nienawidzisz? Mnie? O ty!
Tej piosenki.
We the dog, how did you get along?
Co za...
Nie dziwię się.
Przestań.
We the dog, ja wszyscy ci
Nie dziwię się, Marta, bo to jest niepolska piosenka.
A wiesz, co to znaczy? Po polsku?
Ale co, Sigma, Sigma, Sigma boy?
No to piosenka.
Nie, nie, Pies kupię.
Nie. Winendow.
Ja tak?
Nie! Zuza! Nie Zuza, to znaczy, że długi pies.
A, no tak jest, bo Wino to nie jest lafa.
Znaczy,
O co wam chodzi?
to jest
Ja się nie znam, ludzie. Ja jestem Polakiem.
English.
Pospa.
English help.
<laughs>
Czemu mi znowu dywan ściąło?
Who moves first is gay.
Co? Zuza, Zuza, wiesz, kto jeszcze jest?
Zuza, co ty gadasz? A wiecie, że ja nagrywam?
Nie, ale my cały czas wiemy. No właśnie.
To co wy gadacie, powiedzcie mi. <laughs>
Bawimy się.
No.
Zuza, przestań. Gdzie ci?
No to bardzo fajne zabawy. Polecam. Polecam moje kuzynki. Polecam moje kuzynki.
Co?
Polecam moje kuzynki do zabawy.
Nie. Zuza, nasz kuzyn nas sprzedaje na Allegro.
<laughs> A uwierz mi, że to prawda.
Nie!
<laughs>
Go.
Dobra.
Sprzedajmy go do misia Gogo.
Nie, sprzedamy go do mięsnego.
To najpierw mnie złapcie.
I tam miś Gogo pójdzie i zje go.
To najpierw mnie złapcie, bambiki.
Tak, dobra, dawaj. Zuza, ty za nogi, ja za ręce.
Tak, i ugotujemy go na ognisku.
Gogo, ratuj mnie, ratuj mnie.
Gogo właśnie chce zjeść, my robimy mu zamówienie.
Gogo, nie, Gogo mi pomaga. Dobra.
O, już się ugryzł.
<laughs> No i co z tego? Jestem Sigmą.
Ale nie masz już ręki.
Nie, mam rękę.
Ukraść ci tylko masz plastikową.
Ja plastikową, żebyś ty zaraz nie była plastikowa, jak cię walnę. <laughs>
<laughs> Bo plastik się połamie.
Zaraz plastikowy.
To będziesz taki plastik fantastik, że zobaczysz.
Plastik fantastic.
Okej, złapałam cię.
Ja złapałaś mnie w twoich snach. Ja jestem kolorem ust.
Masz ogień w butelce.
Nie, dzięki, nie posmakuję.
<laughs> Nie,
Tworzy się tornado.
Pomocy psychopaci.
To jest moja
Pomocy psycholog.
Boję się was, ludzie.
Ej, wiecie o tym, że tornado się stworzyła, a Misiu Gogo tutaj dalej jest?
<laughs>
Ej, może Misio Gogo porwie.
Dobra, widzowie.
Może...
Dobra, widzowie, a więc to na tyle. Więc jeśli wam się podobają te moje odcinki, to może zrobię z tego serię.
A!
A więc to na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji. Żegnam!